Dying Light 2 zbliża się do nas wielkimi krokami, bo już 4 lutego na konsolę Xbox Series X oraz S, Xbox One, PS4, PS5, PC oraz Nintendo Switch będziemy mogli usiąść i sprawdzić, co przygotowało dla nas studio Techland, ale jeszcze przed tym przygotowałem dzisiaj dla Was 15 rzeczy, które warto wiedzieć przed zakupem owej produkcji. Lecimy! Fabuła i postacie. Akcja gry toczy się kilkanaście lat później od wydarzeń z części pierwszej. Świat jest w jeszcze gorszym stanie niż wcześniej. Naszym głównym protagonistą jest Aiden Caldwell, który przybywa do miasta Villedor w poszukiwaniu swojej siostry. W trakcie poszukiwań spotyka na swojej drodze różnego rodzaju przeciwności losu i musi współpracować z grupą ludzi w celu odnalezienia siostry. Oprócz tego Aiden również jest zarażony i stara się znaleźć sposób na to, jak pozbyć się wirusa, który od wielu lat zaraża ludzi na całym świecie. Świat gry. Przemierzanie i sprawdzanie każdego kąta miasta Villedor zajmie nam kilkadziesiąt, jak nie kilkaset godzin rozgrywki. Mapa dzieli się na 17 regionów i w porównaniu do poprzedniej części gry będzie aż czterokrotnie większa, co łączy się z tym, że będziemy mieli do dyspozycji o wiele więcej miejsc oraz przeciwników do spotkania. Oczywiście w grze pojawi się również cykl dnia i nocy. W ciągu dnia na ulicach miasta w większości przypadków spotkamy ludzi szukających surowców do przeżycia, a zarażeni będą schowani w budynkach. Natomiast w nocy sytuacja wygląda zupełnie odwrotnie i w mieście znajdziemy armię wygłodniałych zarażonych, którzy są bardziej agresywni niż w ciągu dnia, a budynki stają się opustoszałe. Frakcje. W mieście spotkamy kilka grup ludzi podzielonych na frakcje. Są to ocaleni, renegaci, nightrunnerzy, padlinożercy, pielgrzymi i strażnicy pokoju. Każdą z grup wyróżnia inny styl życia, zachowanie czy rodzaj wyposażenia, np. ocaleni mieszkają na dachach budynków i unikają konfrontacji z innymi. Z kolei renegaci są typowymi antagonistami, posługującymi się broniami i chcącymi wyeliminować każdego, kto stanie im na drodze. Jeżeli zdecydujemy się współpracować z daną grupą, to w dużym stopniu wpłyniemy na świat gry i otrzymamy od niej bonusy, które pomogą nam podczas poruszania się po mapie lub w walce z przeciwnikami. Pamiętajcie, że od Was będzie zależeć to, z kim chcecie współpracować, a kogo zlikwidować. Parkour. System parkoura został naprawdę świetnie zoptymalizowany i ulepszony. Zostało dodane około 3000 nowych animacji. Oczywiście w grze pojawi się drzewko umiejętności, które pozwoli nam odblokować dodatkowe możliwości poruszania się po mapie. Bieganie, huśtanie czy różnego rodzaju akrobacje są zdecydowanie płynniejsze i przyjemniejsze w porównaniu do Dying Light 1. Linka i paralotnia. Nowym wyposażeniem Aidena jest paralotnia, która umożliwia nam swobodne przedostanie się z jednego budynku do drugiego. Dodatkowo twórcy dodali otwory wentylacyjne, które są w stanie wyrzucić nas wysoko do góry i przedłużyć czas trwania lotu. Nie musimy się martwić o to, że umrzemy spadając z wysokości, ponieważ paralotnia będzie cały czas znajdowała się w naszym ekwipunku. Oprócz tego do dyspozycji będziemy mieli znaną z poprzedniej części linkę, która w większości przypadków przyda nam się do walki wręcz lub otwierania różnych zakamarków.
Broń oraz walka. W Dying Light 2 przez większość czasu będziemy walczyli z ludźmi niż zarażonymi, dlatego twórcy rozbudowali walkę o dodatkowe możliwości. Oprócz korzystania z broni białej, Aiden może z rozbiegu wykonać zamaszysty kopniak w stronę przeciwnika i wyrzucić go na kilka metrów. Może on również skoczyć na jednego z przeciwników i wykonać uderzenie w ziemię, powodując falę uderzeniową. Sekwencji jest naprawdę ogromna ilość, a dodatkowo w drzewku umiejętności będziemy mogli rozbudować naszą walkę o kolejne ruchy. W grze będzie do dyspozycji również ponad 200 różnych kombinacji broni, które możemy modyfikować, zadając jeszcze większe obrażenia. Niestety z każdym kolejnym użyciem trwałość naszej broni ulega zmniejszeniu, tak jak to wyglądało w poprzedniej części. Twórcy zdecydowali się tego nie zmieniać i postawili na różnorodność oraz kreatywność. Możemy modyfikować praktycznie każdą broń na wiele różnych sposobów. Zainfekowani. Tak samo jak w pierwszej części, zarażeni w ciągu dnia atakują oraz poruszają się bardzo wolno, natomiast w nocy stają się bardziej agresywni i stwarzają większe zagrożenie. Oprócz zwykłych zarażonych w grze możemy spotkać revenantów z naroślami na grzbiecie przypominające skrzydła, banshee, które są niewiarygodnie szybkie oraz zwinne, lub demon slashery, które są nawet 3 razy większe niż Aiden oraz wiele, wiele innych. W nocy zombie są naprawdę nieprzewidywalni, dlatego lepiej uważać na ciasne miejsca, które chcemy odwiedzić, ponieważ istnieje mała szansa na to, że przeżyjemy. Aktywności na mapie. Oczywiście w grze nie zabraknie również misji pobocznych oraz różnego rodzaju aktywności na mapie związanych z parkurem, lataniem na paralotni czy walką z przeciwnikami. Niektóre misje będą możliwe do wykonania tylko w ciągu dnia lub nocy. Za wykonane zadanie będziemy otrzymywać punkty doświadczenia, pieniądze, przedmioty kolekcjonerskie lub atrybuty, które będą zwiększały naszą wytrzymałość lub zdrowie. Wybory i konsekwencje. W grze pojawiają się wybory, które będą miały solidny wpływ na naszą rozgrywkę. Będą one podzielone na trzy rodzaje. Pierwszy rodzaj zawiera informacje, które będą miały wpływ na główną fabułę i finalne zakończenie gry. Drugi wariant wyborów spotkamy w misjach pobocznych, który będzie miał wpływ na otaczający nas świat. A trzeci z kolei będzie miał wpływ na frakcję i to, jakie elementy pojawiają się w mieście, np. pułapki lub linki do szybkiego poruszania się po mapie. Można więc powiedzieć, że nasze wybory kształtują środowisko gry, dzięki czemu każda rozgrywka może wyglądać zupełnie inaczej. Kooperacja czteroosobowa. W drugiej części gry również powraca system kooperacji i razem ze swoimi przyjaciółmi lub innymi ludźmi grającymi w Dying Light możemy bez problemów eksplorować świat gry. Jeżeli zdecydujemy się na kooperację z innymi osobami, to możemy bez przeszkód przechodzić główną fabułę gry lub misje poboczne oraz wykonywać aktywności porozrzucane po mapie. Jeżeli dojdzie do miejsca, gdzie będziecie musieli podjąć jakąś decyzję w postaci wyborów, nie musicie się niczym martwić, ponieważ pomimo głosowania innych członków drużyny, ty, jako osoba hostująca, masz prawo do ostatecznej decyzji i to od ciebie będzie zależeć, co wybierzesz. Ten element jest rzadko spotykany w grach stricte fabularnych, dlatego warto z niego skorzystać i pozwiedzać miasto wraz z przyjaciółmi. Darmowy upgrade dla użytkowników PS4 oraz Xbox One. Osoby, które zdecydują się kupić Dying Light 2 na konsolę Xbox One lub PS4, mogą skorzystać z darmowej aktualizacji dla konsol nowej generacji. Dodatkowo Xbox potwierdza wsparcie nowej generacji, dzięki czemu będziecie mogli przesyłać zapisane dane między platformami.
Opcje graficzne dla PS5 i Xbox Series. Na konsolach Xbox Series oraz PS5 będziemy mieli dostęp do trzech różnych opcji graficznych: jakość, wydajność oraz 4K. Jakość oferuje grę z użyciem ray tracingu wraz z lepszym przetwarzaniem i efektami wolumetrycznymi. Tryb wydajności oferuje grę w 60 klatkach na sekundę i będzie obsługiwał zmienną częstotliwość odświeżania na Xbox Series X oraz S. A tryb 4K, jak sama nazwa wskazuje, będzie uruchamiał grę w rozdzielczości 4K, a liczba klatek na sekundę prawdopodobnie spadnie do 30. GeForce Now i Nvidia DLSS. Ray Tracing jest stosowany do globalnego oświetlania całego otoczenia wraz z cieniami, jak i odbiciami. Do wzrostu wydajności możemy również włączyć usługę Nvidia DLSS bez poświęcania jakości obrazu i dla osób, które nie mają wymaganego sprzętu do gry w Dying Light 2 będzie dostępny GeForce Now w momencie premiery. Dzięki temu macie szansę zagrać bez większych spadków klatek na sekundę. Pięcioletnie wsparcie gry. Pierwsza część Dying Light jest wspierana do dnia dzisiejszego, a jej rozwijająca się społeczność robi naprawdę imponujące wrażenie. Twórcy oznajmili, że zamierzają zapewnić wsparcie Dying Light 2 przez co najmniej 5 lat po premierze. Spodziewać się możemy fabularnych DLC, przedmiotów kosmetycznych takich jak stroje czy elementy ozdobne do paralotni, dodatkowe przedmioty oraz nowe lokacje. Wymagania sprzętowe. Dla użytkowników, którzy zamierzają ograć nowy tytuł na komputerach, wyświetlają się właśnie minimalne oraz zalecane wymagania sprzętowe. Mam nadzieję, że podczas przechodzenia gry na 100% nie będzie większych problemów z płynnością i dostaniemy naprawdę dobrze zoptymalizowany tytuł. Mam nadzieję, że te 15 punktów, które omówiłem, pomogą Wam w podjęciu decyzji. Dajcie znać w komentarzu, czy planujecie ograć drugą część serii studia Techland, a ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się!